How do you defeat that kind of mercy empowerment?
Jak chcesz pokonać tego rodzaju miłosierdzie i tego rodzaju moc?
If you're the enemy, you should just throw in the towel.
Widząc to, będąc wrogiem, po prostu bym się poddał.
But you know why he doesn't?
Rzucił ręcznikiem na ławkę. Wróg mówi, Bóg potrafi swoje. Jego nie pokonam, ale jestem w stanie pracować nad człowiekiem.
Him himself.
Doprowadzę go do miejsca, w którym jest zraniony.
I'll just blow.
Skupia się na swoich uczuciach.
It's no
Doprowadzę go do miejsca, w którym Bóg będzie jedynie pojęciem i teorią. Będzie zasypiał w poczuciu osamotnienia.
go to bed
Będzie zasypiał przepełniony gniewem.
what so-and-so
Będzie zamartwiał się tym, co powiedział ktoś na jego temat.
said. All of a sudden,
Szatan chce doprowadzić nas do miejsca, w którym skupiamy się na wszystkim, tylko nie na tym, co najważniejsze. Zupełnie nie obchodzi go to, czy chodzisz do kościoła, czy nie.
he cares.
Martwi się jedynie tym, gdy światło Boże przez ciebie przepływa. Martwi go to, gdy nie widać po tobie, że zostałeś źle potraktowany.
He cares. Oh, he cares.
To naprawdę go przeraża.
He's busy trying to do you wrong, and then you don't even live done wrong.
Stara się, męczy i poci, żeby doprowadzić do tego, żeby ktoś cię źle potraktował, a po tobie to spływa jak po kaczce. To naprawdę go przeraża.
Oh, watch this. For to this you were called.
Lecz jeśli dobrze czynicie i znosicie cierpienia, to podoba się Bogu.
What's your calling? To suffer for doing good and take it patiently.
Do tego bowiem jesteście powołani. W tłumaczeniu Biblii Króla Jakuba ten werset mówi o znoszeniu w cierpliwości cierpienia za to, gdy czynimy coś dobrego.
That sounds like never hurt, never offended, never discouraged, never taking account of a suffered wrong, never building an alibi and an explanation for not looking like Jesus.
Nie mamy już wymówki ani alibi, które usprawiedliwiałoby to, że w jakiejś sytuacji nie jesteśmy podobni do Chrystusa.
Oh, Pastor, back off because you don't know what I've been through recently. You need to be more sensitive because you haven't been in and you don't understand the magnitude or the time frame.
Pastorze, ale proszę, wyluzuj. Spuść trochę z tonu. Nie rozumiesz, w jakiej sytuacji się ostatnio znalazłem.
You be careful. You don't come up with a reason that you buy into for not looking like Jesus.
Musisz uważać, by przez przypadek nie wymyślić sobie powodu, dla którego usprawiedliwiasz sobie to, że nie jesteś w czymś podobny do Chrystusa.
Somebody say the last thing I need is an alibi.
Ostatnią rzeczą, jakiej w życiu potrzebuję, to wymówki.
I have a reason to believe.
Skoro został mi dany tak ogromny powód do tego, bym wierzył.
Watch this. Why were we called to this? Remember why we're doing this verse?
Pamiętajcie, że jesteśmy do tego powołani z określonego powodu.
Because of last night. Just as, just as.
Mówiliśmy o tym poprzedniego wieczoru.
When they're one like, when they're one like,
Gdy oni będą jedno, tak jak my jesteśmy jedno.
whoo! You find any limit in that?
Powiedzcie mi, czy w tym wersecie jest jakiekolwiek ograniczenie.
What?
Zwróćcie uwagę, dlaczego jesteśmy do tego powołani.
Because Christ also suffered for us, leaving us an example that you should follow his steps.
Do tego bowiem jesteście powołani, bo i Chrystus cierpiał za nas, zostawiając nam przykład, abyście szli w Jego ślady.
<laughs>
Dość nachalnie przypomina mi się teraz to, co jest napisane w drugim rozdziale listu do Filipian.
Philippians two is bombarding me right now. Watch. Have this mind in you that was also
Miejcie w sobie to samo nastawienie umysłu, które było również w Jezusie Chrystusie.
same mind, not somewhat like, not a concept or two.
Ten fragment nie mówi o podobnej koncepcji, albo o tym, żeby nasz umysł był w części podobny do umysłu Chrystusa.
The mind that worked in him, let it be the mind that works in you.
Bóg chce, żeby umysł Chrystusa manifestował się w naszym umyśle.
And then he explains the mind. It's humility. It's not needing a reputation or be honored for who he is, but to come in as a servant and lay his life down for people.
Następnie czytamy, czym ten umysł się charakteryzuje. Pokorą, przyjmowaniem uniżonej postawy, brakiem potrzeby bycia uznanym przez innych.
You ought to have that mind in you that was in him.
Mamy być tego umysłu, ponieważ On był tego umysłu.
Not needing to be acknowledged for being the Son of God, not roll out a red carpet.
Jezus nie potrzebował ludzkiego szacunku. Nie mówił, przed Synem Bożym moglibyście się postarać.
Just come riding in on a donkey.
Gdzie jest mój czerwony dywan?
That works. As long as
Mógł się poruszać nawet na osiołku, byleby tylko móc dotrzeć tam, gdzie potrzebował dotrzeć, aby okazywać ludziom miłość.
He is born in a manger. I don't need any high beginning because I am the
Narodził się w żłobie, nie przyszedł na świat z wielkim hukiem i pompą.
Have this same mind in you.
Jesteśmy powołani, by być tego samego usposobienia.
That's the only way you're gonna carry your cross.
Tylko mając to samo myślenie, jesteśmy w stanie codziennie nosić na sobie swój krzyż.
If he don't have that mind, he ain't making it to the cross. He's dropping that thing.
Gdyby on nie miał takiego nastawienia, zrzuciłby z siebie krzyż w połowie drogi.
People are gonna push him too far if you don't have that mindset. If you ain't a servant to men, obedient to the point of death, you ain't making it to death.
Gdyby nie miał w sobie nastawienia sługi, który jest posłuszny i to nawet aż do śmierci, to nie byłby w stanie przejść tej śmierci.
You're gonna say, who in the blessed they think they are? They don't know who I am.
Dlaczego nie powiedział, za kogo oni się uważają?
Cause to me, disrespect me, disregard me.
Nie rozpoznają tego, kim naprawdę jestem.
I came here to save them, and they want to kill me.
Nie szanują Syna Bożego. Przyszedłem, by ratować ludzkość, a ona chce mnie zamordować.
Come on. We have enough language we've been trained by to make a pretty good talk show and find a villain victim thing in this.
Gdyby Jezus myślał zgodnie z duchem, w którym dorastaliśmy, to byłby świetnym gościem w programie typu talk show, w którym sadza się naprzeciwko siebie ofiarę i oprawcę.
You ain't seen Jesus drop the cross.
Jezus nie zrzucił krzyża na ziemię. Czy nie byłby w stanie wymyślić sobie sensownie brzmiącego powodu, dla którego mógłby to zrobić?
Come up with a rational reason to back out and pull out. I ain't doing it. I ain't taking another step.
Nie zrobię już ani jednego kroku.
Look at me. Look what these people done to me.
Spójrzcie na mnie.
I healed their sick.
Boże, spójrz, co oni ze mną zrobili.
I raised their dead. I cleansed their lepers. I fed their bellies with food.
Uzdrawiam ich, oczyszczam ich trędowatych, wskrzeszam ich umarłych, nawet ich karmię.
And they're gonna do this to me. Barabbas killed a man. I raised the dead.
Oni w ramach podziękowania skazują mnie na śmierć i zamiast mnie uwalniają mordercę, Barabasza.
He started conspiracy. I'm bringing peace. And they wanna let him go and kill me? You've gotta be kidding me.
Zabijają tego, który wyświadcza im dobro, a uwalniają tego, który ich mordował.
If they didn't change by now, they ain't gonna ever change.
Boże, to jest jakiś nieśmieszny żart.
I don't even know why I cared in the first place.
Już nawet nie wiem, dlaczego tak bardzo mi na nich zależało, żeby tutaj przychodzić.
You say, well, he can't talk like that 'cause he's Jesus.
Dan, on nie może takich rzeczy powiedzieć, bo on jest Jezusem.
He can't talk like that 'cause
Nie, takie rzeczy nie przechodzą mu przez gardło, ponieważ jest miłością.
and we probably ought to
Dlatego powinniśmy za nim podążać. Apostoł pisze, nie opieraliście się jeszcze w walce przeciwko grzechowi aż do krwi.
say, you ain't said your your fight.
Dlaczego więc ustajecie w czynieniu dobra?
So why are you weary and well-doing
Przecież jeszcze nie opieraliście się grzechowi aż do krwi.
in your fight against sin? So if we're entertained,
Jeżeli grzech staje się dla nas rozrywką, to z pewnością z nim nie walczymy. Jeśli trzymamy się Bożej sprawiedliwości w nas, zaczynamy wygrywać tę walkę, ponieważ On już ją zwyciężył. Grzech nie będzie nad wami panował. Dlaczego? Ponieważ prawo Ducha w Jezusie Chrystusie uwolniło mnie od prawa grzechu i śmierci.
yeah,
Do tego bowiem jesteście powołani, bo i Chrystus cierpiał za nas, zostawiając nam przykład, abyście szli w Jego ślady.
we ought to, we ought to see we're called to suffering for doing good and never let Wrongdoing change our lives. You don't need a liability, a negligence attorney. Because Christ also suffered, leaving us an example that we should follow his steps.
Do tego bowiem jesteście powołani, bo i Chrystus cierpiał za nas, zostawiając nam przykład, abyście szli w Jego ślady.
Somewhat. Follow his steps. If you look in your Bible, you have a colon beside the word steps in the English.
Po tym zdaniu mamy w Biblii średnik. To oznacza, że za chwilę zostaną nam wyliczone ślady, za którymi mamy podążać.
Thing It's good as if you put a one, two, three there. The colon means here comes
Średnik w takim kontekście oznacza, teraz wyłożymy wam te punkty, o których mówimy.
What's his first step?
Jak brzmi pierwszy krok?
Committed no sin.
Który grzechu nie popełnił.
Right away, people balk. Well, that's impossible because we all sin.
Ludzie czytając to od razu wykrzykują, przecież to jest niemożliwe.
Everybody sinned. You probably sinned already this morning.
Wszyscy grzeszymy.
I had somebody say, we're just living so desensitized.
Prawdopodobnie wszyscy już przynajmniej zgrzeszyliśmy raz od rana.
We're not at a level of holiness.
Niektórzy mówią, bracie, przecież my nawet nie wiemy, w jakim poziomie świętości on funkcjonuje.
We got sin going on right now. We're sinning while we're talking. We just don't realize That's how sin comes into people's condition, being, to where they analytically rationalize it out and intellectualize it to the place where they are gonna wear the banner of sin no matter what.
Pewnie grzeszymy cały czas, podczas każdej konwersacji, w naszych myślach lub słowach, a nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. Ludzie potrafią sobie intelektualnie wmówić to, że powinni żyć w świadomości grzechu i chcą to robić bez względu na wszystko. W jaki sposób mam uważać siebie za umarłego dla grzechu, jednocześnie intelektualnie wymyślając sobie powód, który usprawiedliwia to, że cały czas żyję świadomy grzechu?
How can I reckon myself dead to sin and analytically come up with a reason to justify a sin consciousness? See, 'cause if you're not dead to sin, you can never be alive to God.
Jeżeli nie umarłeś dla grzechu, to nie żyjesz dla Boga. By żyć dla Boga, musisz najpierw umrzeć dla grzechu.
When I'm dead to sin, it's what makes me alive unto God in Christ Jesus. When you're not dead to sin, you have the confession of alive in God, but you can't be alive in God because you're alive to sin.
Jeśli nie jesteś martwy dla grzechu, ustami wyznajesz to, że żyjesz dla Boga, ale w praktyce jest to niemożliwe. Dlaczego?
He took away the sin of the world.
Ponieważ cały czas żyjesz dla grzechu. Najpierw musisz dla niego umrzeć.
Watch.
Jest napisane, że Jezus zabrał, wziął na siebie grzechy całego świata.
Committed no sin. He's talking about perfection. What he's saying is he never allowed the sin against him to give the right to sin in him.
Ten fragment mówi o tym, że Jezus nie pozwolił, aby grzech popełniony przeciwko Niemu zrodził grzech w Nim samym.
He never repaid evil for evil. He overcomes evil good.
Nigdy nie odpłacał złem za zło. Zawsze odpowiadał na zło dobrem.
See, we're following his footsteps.
Jesteśmy tymi, którzy wchodzą w Jego ślady.
He went to the slaughter as a lamb to the slaughter without a word.
Jest napisane, że poszedł na rzeź jak baranek. Z jego ust nie wydobył się żaden dźwięk.
Men are accusing him with twists in their heart.
Był bezpodstawnie oskarżany.
He doesn't facilitate the twist.
Celowo wykrzywiano jego słowa po to, by go skazać.
He just stays quiet. When you justify and defend, you give people the right to judge.
Nie bronił się. Wiedział o tym, ale mimo tego nie bronił się.
They already have wrong in their heart.
Nie otwierał przeciwko nim swoich ust.
Why feed the wrong?
Wiedział, że to jest bezcelowe.
No matter what he says, they have a comeback.
Ludzie, którzy go oskarżali, chcieli go skazać.
Just stay quiet and give up your life.
To nie była konwersacja, dlatego zamknął swoje usta i w milczeniu oddał swoje życie. Wiedział, że gdy zostanie wywyższony, pociągnie wszystkich do siebie.
Committed no sin.
To właśnie są ślady, za którymi podążamy.
It's a consistent of the heart.
Który grzechu nie popełnił.
It's not talking perfection.
Ten werset mówi o postawie serca, o czystości, którą w sobie nosił.
Pure. No was, nor was deceit found in his mouth.
Ani w jego ustach nie znaleziono podstępu.
These people.
Inne tłumaczenie mówi, nie znaleziono w nich fałszu. Gdyby mówił, ach, ci wstrętni ludzie, nie mógłby zachować czystego serca.
See, if he's thinking that way, he can't go on with a sincere heart. He can't walk out in love. Did you ever see him sitting in In the chapter on the Mount of Olives in daylight, and he's just bummed out.
Wyobraźcie sobie Jezusa, który zasmucony siedzi na szczycie Góry Oliwnej.
Peter comes over. What's the matter, Lord? I never saw your countenance like Well, don't try to preach.
Nieśmiało podchodzi do niego Piotr, obejmuje go i mówi: Panie, jeszcze nigdy nie widziałem Ciebie w takim stanie. Co się stało?
Well, no, I'm just saying, I never saw you like this.
Na co Jezus odpowiada: przestań mi tutaj kazania prawić.
Yeah, well, you don't know the weight I have, the things I carry.
Nie masz pojęcia, jaką noszę na sobie presję. I nie rozumiesz chyba, jacy potrafią być ludzie. Czy wyobrażacie sobie Jezusa, który usprawiedliwia swój sfrustrowany życiem stan?
And all of a sudden, he just gives us a reason for his character. Well, that would be weird. That's why the chapter ain't in your Bible.
Nie jest to łatwe, prawda? Nie znajdziecie takiego rozdziału w piśmie.
But we got a lot of those chapters in our book.
Jednak w księdze naszego życia odnajdujemy sporo takich fragmentów. Czy jesteś sobie w stanie jakkolwiek, Piotrze, wyobrazić, jak to jest czynić samo dobro?
Well, you don't know what it's like, Peter, doing good all the time, trying to do good. And then the other day when I fed them all, I mean, that was pretty amazing.
Przecież ledwo co nakarmiłem kilka tysięcy osób.
You just had those little fish around. Yeah, I know, that was cool.
To było niesamowite, prawda?
But the truth is, they didn't care about what I was saying.
Wiesz, jaka jest prawda? Ich kompletnie nie obchodziło to, co miałem do powiedzenia.
All they wanted is food.
Przyszli z powrotem tylko po to, by znowu się najeść.
That's why they tried to stay. That's why they found me those couple of days. I was all the way over there.
Mówię serio, właśnie takie były ich motywy.
And they found me. They just came for more food.
Co z tego, że stoi przed nimi Stworzyciel nieba i ziemi?
They just wanted more food.
Byli zainteresowani jedynie darmową wyżerką.
And then when I laid it out and told them like it really was, what'd they do? They all just walked away.
A gdy im o tym powiedziałem, co się stało?
Why? Because all they want is last
Wszyscy sobie poszli. Każdy z nich to jedna wielka chodząca potrzeba.
care less what I say.
Chodzą i mówią daj, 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 daj.
I'm just done.
Dzisiaj robię sobie przerwę. Sorry, ale nie ruszam się stąd. Gdy tylko zejdę z tej góry, od razu mnie otoczą i będą wołać za mnie z tymi sztucznymi uśmiechami. Panie, to ty!
Do you ever hear them ask, ask him to do a sign?
Pamiętacie ten fragment, w którym proszą go, żeby uczynił jakiś znak?
What he said? An evil and wicked generation.
Co im odpowiedział? Pokolenie złe i przewrotne żąda znaku. Czy wiecie, dlaczego to powiedział?
Do you know why he said that? Because if you need a sign, you're boasting in your unbelief.
Ponieważ gdy potrzebujesz, aby Bóg pokazał ci najpierw jakiś znak, to znaczy, że szczycisz się swoją niewiarą.
If you need a sign, you're boasting in your unbelief.
Jeżeli żądasz od Boga znaku, to znaczy, że szczycisz się swoją niewiarą.
And, and the Bible says, don't let anyone, be careful that not one of you is found with an evil, unbelieving heart.
Dlatego Biblia wyraźnie ostrzega: uważajcie, żeby pośród was nie było nikogo, kto ma złe i niewierzące serce.
And unbelief has almost become common
Jednocześnie stan niewiary w sercu stał się praktycznie czymś powszechnym pośród chrześcijan.
among us. You hear a testimony.
Ktoś mówi świadectwo, a ty myślisz sobie, no jasne. Jakimś dziwnym trafem takie cuda nigdy się nie dzieją na spotkaniach, na których ja jestem.
They go overseas.
Nagle, jak wyjeżdżają na misję za granicę, to się okazuje, że tam Pan Bóg działa. A czemu nie tutaj? My również prawie, że szczycimy się naszą niewiarą.
We've almost boasted in our unbelief.
W piśmie czytamy: uważajcie, żeby nie było pośród was kogokolwiek, kto ma w sobie złe i niewierzące serce.
He says, be careful that no one among you is found with an evil heart of unbelief. He says an evil generation is asking for a sign because what they're saying is, I don't believe it until you prove it.
Jezus mówi o tym pokoleniu, że jest złe i przewrotne, ponieważ swoją postawą mówi: nie uwierzę ci, że mówisz prawdę, dopóki mi tego nie udowodnisz.
What he say? He said, the apostles,
Zwróćcie uwagę na to, co powiedział do apostołów. Teraz dopiero wierzycie we mnie?
now you believe That's his guys.
Wierzycie ze względu na to, co zobaczyliście? Mówimy tutaj o jego ekipie, o tych, których wysłał, żeby wywrócili świat do góry nogami.
Your mind, he oh, now, okay, Chris, so you felt my scars, and now, now you're cool?
On w tym fragmencie ich napomina. Mówi Tomaszowi: dopiero teraz, gdy dotknąłeś moich ran, wierzysz?
I told you
Przecież mówiłem wam, że zmartwychwstanę trzeciego dnia.
anything else, man. Listen, You believe because you see blessed
Słuchaj, uwierzyłeś, ponieważ mnie zobaczyłeś.
come that
Błogosławieni są ci, którzy mnie nie zobaczą, a uwierzą. Nadchodzą dni, w których ludzie będą przychodzić do wiary we mnie, mimo tego, że mnie nie zobaczyli.
more blessed. Why more blessed? They don't have the consternation of soul. They don't have the peril of unbelief.
Dlaczego błogosławieni są ci, którzy wierzą, nawet gdy nie widzą?
They ain't on the roller coaster of emotion. You believe.
Ponieważ to oznacza, że nie walczą cały czas z niewiarą.
Substance of your hope.
To oznacza, że mają w swoim sercu nadzieję.
Tangibility of your hope. Evidence of what you haven't even seen. To know what you haven't seen.
Ona upewnia ich o istnieniu tego, czego nawet jeszcze nie widzieli.
Locked in and solid on a rock.
Człowiek, który wierzy, pomimo tego, że nie widział, jest nie do ruszenia.
Storms, wind, rain, ain't moving.
Choćby wszystko się waliło, on wierzy.
You ain't put your hand in his hand.
Nikt z nas nie włożył swojej ręki w jego bok.
You ain't put your hand in his side, Carlton.
Nawet ty, Carlton.
You just read your word. And the Holy Spirit went, yeah, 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 yeah.
Przeczytałeś o tym w jego słowie. Duch Święty zaczął szeptać ci do ucha, a ty powiedziałeś tak, zgadzam się. Gdy nikt ciebie nie widział, podniosłeś swoje ręce do góry i powiedziałeś, wierzę, że właśnie w ten sposób patrzysz na mnie.
And then when nobody was looking, you lifted your hand and said, I believe you called and the blood.
Dziękuję ci, że mnie do tego powołałeś. Twoja krew mi wystarcza.
Yeah? Woo!
Właśnie tak wygląda wiara.
That's what it looks like.
Który grzechu nie popełnił, a w jego ustach nie znaleziono podstępu, który gdy mu złorzeczono, nie odpowiadał złorzeczeniem.
When he was reviled, he didn't revile in return. When he suffered, he did not threaten.
Gdy cierpiał, nie groził,
But he committed himself to him who judges righteously.
ale powierzył sprawę temu, który sądzi sprawiedliwie.
Can I paraphrase that for you without doing it justice?
Pozwólcie, że wam to sparafrazuję. Wierzę, że ta parafraza nie ograbia tego fragmentu ze znaczenia.
He committed himself to him who knows the flat out truth.
On powierzył sprawę temu, który wie, jaka jest prawda.
See? But because we need something from men, bothers us so bad what they think.
Nam zależy na tym, co myśli drugi człowiek o nas, ponieważ tak bardzo czegoś od niego potrzebujemy.
We as society so shallow that this means everything.
Jako społeczeństwo staliśmy się tak płytcy, że najważniejszą rzeczą w życiu stała się ilość lajków.
And you're willing to step out in that arena at the risk of that, which is devastating.
Jesteśmy nawet gotowi ryzykować otrzymanie łapki w dół, ponieważ mamy nadzieję, że otrzymamy dużo więcej łapek w górę. Co i tak nie zmienia faktu, że łapki w dół są dla nas dewastujące.
And you won't even read the twenty already up.
Otrzymujesz dwadzieścia pozytywnych komentarzy i nawet na nie nie zwracasz uwagi.
That thing over.
Skupiasz się tylko na tym jednym negatywnym. Czytasz go i czytasz w kółko.
Why?
Siedzi ci w głowie i nie chce wyjść. Dlaczego tak jest? Ponieważ potrzebujesz łapek w górę, żeby się dobrze czuć.
Sorry.
Przepraszam was, już się wycofuję z tego tematu.
Are we okay?
Jeśli chodzi o czas, czy jest wszystko w porządku?
Late? We need to quit? They got food ready?
Myślicie, że jedzenie już na nas czeka?
They haven't said anything? I said to, I said to David, I said, what do we do on time?
Pytałem się Dave'a, co robimy dzisiaj z czasem?
Do I just preach till they give us the word the food's ready?
Mam głosić, dopóki nie powiedzą nam, że jedzenie jest gotowe?
Or can I stop at twelve? And he said, I guess a little of both.
Czy mam skończyć równo o dwunastej? Odpowiedział, i w jednym, i w drugim podejściu jest trochę prawdy.
So we wait for the word,
Czekamy więc na odpowiedni rozkaz od kapitana tej konferencji.
which is probably Anna.
Prawdopodobnie mówimy tu o Annie. To zdecydowanie ona jest tutaj kapitanem tego statku.
What did he do?
Powierzył swoją sprawę temu, który sądzi sprawiedliwie.
Committed himself to him who judges. See, the Bible says when Christ who appears, who is our life, will appear with him in glory.
Biblia mówi, że gdy objawi się Chrystus, który jest naszym życiem, my również objawimy się wraz z Nim w chwale.
You got to get up your heart up.
Nasze umysły powinny być cały czas skupione na niebie, a nie na ziemi.
Your mind in heaven and not in the earth.
My umarliśmy, a nasze życie jest ukryte w Nim.
Because you died in your life. He appears, who is your life.
Gdy ukaże się Chrystus, nasze życie, wtedy i my razem z Nim ukażemy się w chwale.
I laugh and I tell people I persecute me. Write anything you want.
Za to, co teraz powiem, możesz napisać o mnie w internecie cokolwiek tylko chcesz, ale ja wierzę, że gdy On przyjdzie na ziemię, to będę z Nim wszędzie chodził za rękę i machał do wszystkich wokół.
But when he comes, I'm going to be standing there. I I got this picture. I'm going to stand there holding his hand.
Wtedy ludzie powiedzą, On jest z Jezusem i trzymają się za rękę? Byłem przekonany, że jest heretykiem. Jak to możliwe, że trzymają się za rękę? Przecież On głosił, że dary Ducha Świętego się nie skończyły wraz z apostołami. Jak to możliwe, że On trzyma się z Jezusem? Przecież głosił, że uzdrowienie jest zawsze Bożą wolą. Jest napisane, że ci, którzy cię prześladowali, oddadzą Bogu chwałę za ciebie, bo tego dnia zrozumieją.
It actually says that your persecutors are giving glory to because in that day they will. Yeah? You better be careful. Knowledge puffs you up.
Pamiętajcie, że poznanie nadyma, a miłość buduje. Jeżeli większość czasu poświęcasz na przejeżdżanie się po ludziach, używając do tego walca swojej teologii, to być może jesteś pyszny w swoim poznaniu.
All you're doing is tearing people down. You find yourself weak. So right.
Może tak bardzo masz rację, że zupełnie już jej nie masz. Dlaczego? Bo zapomniałeś o miłości.
He committed himself to him who judges righteously.
Powierzył sprawę temu, który sądzi sprawiedliwie.
Watch this. We're still following his footsteps.
Cały czas podążamy za jego krokami.
Who himself bore our sins in his own body on the tree.
On nasze grzechy na swoim ciele poniósł na drzewo.
How do we do that? By carrying the cross.
W jaki sposób my naśladujemy ten werset?
We're not bearing our body on the tree, but we're carrying our cross.
Przez branie na siebie swojego krzyża.
In other words, we're not holding men accountable for their trespasses.
Nie mówię tutaj o płaceniu za swoje grzechy. Mówię tutaj o niepamiętaniu ludziom ich przewinień przeciwko nam. Mam tutaj na myśli tak bycie zajętym manifestowaniem Boga przez swoje życie, że nie mamy czasu rozpamiętywać tego, co ludzie nam złego uczynili.
We're not here just to point out what he's doing wrong. We're here to manifest what he did right. Because we believe light is greater than darkness, and the goodness of God leads men to repentance.
Wierzymy, że światłość jest większa niż ciemność, że Boża dobroć prowadzi ludzi do upamiętania.
I can show you inside, and somehow we forget this along the way, that he was God's ambassador representing God to the earth, and God was crying out through him, be reconciled to God, not imputing their trespasses against them.
Wydaje mi się, że czasem zapominamy o tym, co jest napisane w drugim liście do Koryntian piątym rozdziale. Czytamy tam, że Bóg dał nam służbę pojednania i że w Chrystusie pojednał świat sam ze sobą, nie poczytując ludziom ich grzechów, i powierzył nam to słowo pojednania.
We are now those same ambassadors crying out, be reconciled to God.
Jesteśmy ambasadorami tej Ewangelii. Wołamy do ludzi: pojednajcie się z Bogiem.
Why? Not seeing what men are doing wrong, but knowing what they're called to, what they're created for, pulling them into their destiny, showing them the love of God through the cross.
Nie patrzymy na ludzi przez pryzmat tego, co robią źle, ale przez pryzmat tego, do czego są powołani i stworzeni. Wciągamy ich do rzeczywistości ich powołania i przeznaczenia dzięki objawieniu Bożej miłości do nich.
You're so much more.
Mówimy im, jesteś powołany do czegoś dużo większego niż to, w czym jesteś teraz.
Not how can you be living that way? You need to knock it off.
Nie mówimy im, jak możesz to robić?
That's how people have evangelized for generations.
Weź się ogarnij. Przez pokolenia głoszono właśnie taką Ewangelię.
In Second Corinthians says not imputing their trust. That's why you pray for an unbeliever to heal.
Dzięki temu, że Bóg pojednał świat ze sobą w Jezusie, możemy usługiwać uzdrowieniem na ulicy.
That's why Luke ten says you can go whatever city you're in.
W dziesiątym rozdziale Ewangelii Łukasza Jezus mówi, możecie pójść do jakiegokolwiek miasta i uzdrawiać w nim chorych, mówiąc, przybliżyło się Królestwo Boże.
What city? And heal the sick there and tell them the kingdom of God is here. If you pray for them before you tell them, they might not know anything.
Przecież gdy najpierw się modlimy o uzdrowienie, a potem głosimy Ewangelię, to osoba, którą się modlimy, nie ma pojęcia o niczym, a więc jej uzdrowienie nie jest zależne od jej wiary.
And then tell them after.
Them not knowing anything shouldn't limit what you walk in, what
Czyjaś wiedza lub niewiedza nie powinna ograniczać ciebie w tym, w czym ty chodzisz.
you see. There's people today that will say, we should never pray for an unbeliever.
Do dzisiaj niektórzy głoszą, że nie powinniśmy modlić się o niewierzących.
Jesus, everybody.
Technicznie rzecz biorąc, każda osoba, o którą Jezus się modlił, była niewierząca.
There wasn't one person that Jesus
Żadna z osób, o którą Jezus się modlił, nie była narodzona na nowo. Przecież wtedy jeszcze Jego krew nie była przelana.
They were all guilty under the law.
Każda z osób, o którą Jezus się modlił, była winna wobec prawa.
Every person.
I mimo tego każdy, o kogo się modlił, był uzdrowiony.
And everybody he prayed for was he even sent his men out in his heart.
Nawet wysłał swoich uczniów, żeby robili to samo.
And they did the same thing.
Dzisiaj jesteśmy w Nowym Przymierzu.
Now we're New Testament.
Żyjemy w Nowym Testamencie.
Come on, guys.
Wracamy do listu Piotra. On nasze grzechy na swoim ciele poniósł na drzewo, abyśmy my, umarłszy dla grzechu, żyli dla sprawiedliwości.
He bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, live for what? Live for what?
Czekajcie, dlaczego mamy żyć?
Right, live for righteousness?
Dla spra- dla sprawie sprawiedliwości.
So I should live for righteousness, that thing I'm gonna be persecuted for?
Czyli mam żyć dla sprawiedliwości? Dla tej rzeczy, za którą również Jezus mówi, że będę prześladowany?
So I should be hungry for it and get filled and then live for it knowing I'm gonna get persecuted for it.
Mam jej łaknąć i pragnąć, być nią nasycony, a następnie żyć, wiedząc, że będę za nią prześladowany.
Wow.
Wow, to jest ciekawe. To oznacza, że sprawiedliwość musi być naprawdę istotna.
Righteousness must be.
W Nowym Testamencie słowo sprawiedliwość jest używane na dwa sposoby.
There's two uses of the word righteousness in the New Testament.
Pierwsze znaczenie mówi o tym, że zostałeś usprawiedliwiony w oczach Boga.
One use is you're marked in the sight of God. Stand before God without guilt.
Stoisz przed Nim bez jakiegokolwiek poczucia winy, wstydu ani potępienia. Właśnie to sprawia sprawiedliwość.
The work of righteousness, fruit of righteousness,
Natomiast dziełami sprawiedliwości są owoce, które wypływają z twojego życia, gdy rozumiesz, że jesteś przed Bogiem usprawiedliwiony.
is a manifestation in your life. So any time you manifest an attribute,
Dzieło sprawiedliwości to manifestowanie przez swoje życie charakteru Boga. Za każdym razem, gdy okazujesz miłosierdzie, przebaczasz, zaprowadzasz pokój, czynisz dzieło sprawiedliwości.
anytime you show you walk in loving kindness of righteousness. It's the fruit of why you
Biblia mówi, że stałeś się dębem sprawiedliwości, które zostało zasadzone przez Pana, aby tylko On został uwielbiony, gdy On sam będzie manifestował się przez twoje sprawiedliwe życie.
planted you. Glorified through the expression of Him through. That's how it works.
Właśnie w ten sposób to działa.
That's what it is.